Zajmiemy się tym.
Widzimy się na mostku, kapralu.
Kapitanie, tędy proszę.
Jak sytuacja?
Co się stało?
Wiadomość od Feran. Ma pan ją na interfejsie.
Zaatakowali tygrysa.
Mamy łączność z Feran?
To przez rozbłyski na słońcu. Gator próbuje ich teraz namierzyć. Czy coś poszło nie po myśli, sir?
Ratowaliśmy ludzi, Ethan. Ale były problemy.
Jakie to są problemy?
Sierżant Omar poległ w boju, Ethan.
Przykro mi to słyszeć.
Gator, idziemy do ciebie z kapitanem.
Kapitanie?
Zamknąć mostek.
Tak jest. Tygrys został namierzony.
Szykować się do skoku. Wykonać rozkaz.
Tak jest.
Salt, szykować szakale. Kruki mają być gotowe do udzielenia pomocy.
Reyes, nie liczyłabym na to.
Bez dyskusji.
Tak jest.
Kapitanie, informuję, że bardzo ważna wiadomość od admirała czeka na pana w gabinecie.
Porucznik Salter przejmuje ster.
Do wszystkich drugi stopień.
Tajne informacje dotyczące jeńca o kryptonimie Raja.
Na stanowiska.
Zidentyfikuj się.
Komandor Nick Reyes.
Skok za 3, 2, 1.
Naszym zdaniem Raja zamierzał spłonąć wraz z SPSK. Wszczepiony mu transponder uległby zniszczeniu, co miało stanowić znak dla floty wroga.
Punkt docelowy za 3, 2, 1.
Dowództwo zakłada, że doszłoby do inwazji. Trzeba jakoś zareagować, kapitanie. Do dzieła. Bez odbioru.
Okręt na pozycji, sir. Mostek wzywa.
Kapitan Feran.
Salt, natychmiast wyślij tam drużynę ratunkową.
Nie ma już po kogo, Reyes.
Gator, zawiadom hangar, sam tam polecę.
Pójdę z panem, sir.
Kapitanie, nie ma żadnych oznak życia. Straciliśmy ich, ser.
Boja sygnałowa.
Jest blisko.
I mam ją.
Połącz.
Tak jest.
Mówi admirał Selen Koch z Olympus Mons. Okręt kosmiczny Tygrys został zniszczony. Nie będzie żadnej litości dla wrogów frontu. Teraz wiadomość dla Retribution. Front Obrony Kolonialnej na zawsze unicestwi wasz gasnący świat. Wasze miasta poddadzą się. Zgnieciemy was. My nie przegrywamy nigdy. Mars Eternum.
Na weście to była zasadzka. Wiedzieli, że Tygrys lub Red odpowiedzą.
Czekali na to.
Kapral Brooks ma rację, sir.
Brooks nie jest już kapralem. Jesteś sierżantem. Od tej chwili dowodzisz Marines.
To zaszczyt, sir.
Skontaktujmy się z admirałem Rainsem.
Nie. Sierżant Omar mawiał, żeby samemu wybierać misję i tak właśnie zrobimy. Wywołaj. Ethan, rejestruj.
Jasne.
Przysłało nas tutaj dowództwo. Dostaliśmy. Tym razem to Tygrys. Następnym może Red. Z całym szacunkiem dla admirała, ale biurko to nie pole walki. Wciągamy czarną banderę i bierzemy nóż w zęby.
Święta racja.
FOK pilnuje kilku najważniejszych celów. O tutaj. Zastawimy pułapkę. Zwabimy ich na nasz własny teren.
Na ziemię?
Ściągniemy Olympusa do Genewy i zniszczymy.
Kocham ten plan.
Mogę zapytać jak, kapitanie?
Mamy dostęp do transpondera FOK. Został wszczepiony temu zamachowcowi, który zdjął SPSK w Genewie. To była misja samobójcza. Miał przestać nadawać w momencie śmierci szpiega.
Czyli kiedy my stracilibyśmy działa, im urwałby się sygnał z transpondera.
To byłby znak do ataku.
Flota dokonałaby inwazji.
Przepraszam. Przecież działa będą sprawne.
FOK będzie myśleć inaczej. Będą zaskoczeni. SPSK zaatakuje.
Zastawimy sidła, a oni pięknie w nie wpadną.
A Retribution?
Red wypada z tego równania. Dość przeszedł.
Zatoka świetlna, poza atmosferą.
To jest za duży dystans. Nie będziemy mogli wam pomóc.
Skok w atmosferę wywołałby katastrofę.
Fala uderzeniowa byłaby naprawdę potężna.
Oby do tego nie doszło.
Ethan, oznacz cele na mapie. Sporządź raport i wyślij dowództwu.
Tak jest.
Możemy odmienić losy wojny.
Na to właśnie liczę, Brooks. Szykuj ludzi. Grupę uderzeniową.
Tak jest.
Mark, pilnuj poziomu mocy.
Kapitanie.
Chcę ich dorwać, Reyes.
Ja również, Salt.
Panie kapitanie, czekamy na pański rozkaz. Znacznik kolejnej planowanej misji pojawił się nad ziemią, sir. To nasza ostatnia szansa, by oczyścić mapę z celów. Jeśli nie chce pan tego robić, lecimy do domu. Niech pan decyduje.
Niszczyciele FOK zaatakowały kluczowy posterunek przy porcie. Broni go eskadra naszych, ale potrzebują wsparcia. Polećmy tam i zneutralizujmy niszczyciele. Jeśli stracimy ten posterunek, nie będziemy mogli przesyłać surowców do portu księżycowego.
Zaciemnić okręt. Jest. Napotkamy tam bardzo silny opór.
Słusznie. Retribution dołączy do walki.
Gator przejął ster, uzbrojenie w gotowości.
Czas na rozpierduchę.
I już mam ciary.
Kapitanie, pani porucznik, szakale OTS obrywają. Wskakujemy w sam środek zamieszania.
Przyjąłem. Będę potrzebował wsparcia Retribution.
Tak jest, sir.
Daj im znać, że kawaleria nadciąga.
Kosy, wieża ostrzega przed kosmicznym gruzem.
Rozumiem, 1-1.
1-2.
Kosy 1. Macie zielone światło.
Przyjąłem.
Start za 3.
Posterunek portowy na 12.
Liczne okręty główne FOK.
Widzę skeltery.
Retribution walczy w ich niszczyciele wszystkim, co macie. Kosy, gorąco tam, uderzajmy.
Za tobą, korsarz. Rozwal skeltery, korsarz!
Twoja trzecia, Febra, twoja trzecia!
Rozwal te skeltery! Widzę skeltera Asa!
Mój ci on! Wróg na 10.
Musimy zdjąć więcej skelterów! Dorwij tego asa!
Zwiewa nam.
Korsarz! Wal dalej w skeltery!
Kapitanie, skeltery wyeliminowane, na radarze czysto.
Gratuluję wam! Został jeden as. Rozwal tego skurczybyka. Korsarz, osłaniam cię!
Przyjąłem, namierzam go. Gator, jaki status?
Trzymam się, ser.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, niech pan kontynuuje.
Przyjąłem. Zestrzel go. Rakieta odpalona.
Zestrzel ten niszczyciel! Zdejmij ten niszczyciel!
Odpieram.
Zestrzel ten niszczyciel!
Broń przegrzana.
Rozwal ten niszczyciel!
Trafienie! Niszczycielowi się oberwało! Został jeszcze jeden.
Kosy, skierować ogień na ostatni niszczyciel.
Strąćmy gnoja! Trzeba dorwać tego asa w skelterze!
30 mm.
Zwiewa nam. Taram! As zestrzelony.
Ładny strzał, 1-1. Nie ma co przebierać w środkach. Nie możemy sobie pozwolić na utratę tego posterunku.
Dario, zbierajmy się! Flary odpalone. Flary odpalone.
Dorwij ten niszczyciel!
Flary odpalone.
Załatwiony.
Ostatni niszczyciel zdjęty. Obszar wolny od jednostek wroga. Stacja zabezpieczona.
Posterunek nadal w rękach sojuszników.
To dzięki tobie 141.
Mamy tu w rękawie kilka własnych asów.
Nie wątpię.
Misja zakończona, zmywajmy się stąd. Febra, wyprowadź nas.
Wieża gotowa na przyjęcie szakali, bez odbioru.
Wieża, tu 1-2, kosy nadlatują.
Przyjęłam. Szakale mogą lądować. Dron gotowy do asysty, kapitanie.
Mocowania wysunięte.
Dobre połączenie. 1-1, witaj w domu.
Jest i nasz as. Co za koci ruchy na zewnątrz, ser.